MasterPeace. MasterPeace to jest taka oddolna inicjatywa, taki ruch społeczny, globalny i oni tworzą w każdym z państw, oczywiście tam, gdzie znajdują się osoby chętne do prowadzenia, takie właśnie kluby. Coś takiego jak właśnie MasterPeace, Creating Peace Together. Oznacza to, że misją takiego klubu jest działanie na rzecz pokoju, na rzecz pojednania, tworzenie wspólnot. Tym właśnie zajmują się. Bardzo fajnie udało się to połączyć, tą ideę tego klubu MasterPeace razem z misją Fajnej, bo my od samego początku również właśnie nastawialiśmy się na tworzenie różnego rodzaju wspólnot, na prowadzenie dialogu, na, na partnerstwa. Mamy wspólne wartości, wspólną filozofię. Chcemy wyszukiwać w ludziach ich talenty, ich pasje i pomagać im realizować to, a wszystko to ma dążyć do jednego. Właśnie do budowania wspólnot, do szerzenia idei pokoju i dialogu. Sam. Ja myślę, że będę mógł poprosić Darka o wsparcie i o przystąpienie do naszego klubu, bo mam świetny pomysł. Chcemy zorganizować taki fajny koncert muzyki alternatywnej, niebanalnej. Masz jakiś pomysł na to?
No mam mnóstwo pomysłów.
Super. No to witamy w klubie.
Te, te, teraz właśnie pracujemy nad tym, żeby nam Ministerstwo Sprawiedliwości zezwoliło na koncert e, no taki naprawdę hard w więzieniu w Strzelcach Opolskich, w więzieniu dla pań.
E...
A, także jesteśmy chętni, bo, bo my gramy wszystko wszędzie i bez wahania po prostu.
No i super, zrobimy to razem. Jeżeli się zgadzasz oczywiście.
No pewnie.
Super, dzięki. No to już mamy pierwszego członka. E, zajmujemy się też przedsiębiorczą, przedsiębiorczością społeczną i